To dopiero drugi odcinek programu Mówi się bardziej, a już gościmy w bardzo profesjonalnym miejscu, w studiu Gazety T V.
Najważniejszym głosem dziś u nas jest Paulina Mikuła. Jest to człowiek z wielkiego świata mediów. Jest to człowiek ze świata U W, ze um, świata um, szeroko pojętych um, medialnych przestrzeni.
Nie bójmy się słowa, y, wyrażenia Paulina człowiek światowy. Tak.
Tak, można tak powiedzieć, tak?
Świat i ludzie.
Świat i ludzie. Paulina Mikuła, świat i ludzie.
Tak właśnie jest. Natomiast chciałam zwrócić uwagę na to, że z bardzo tajnych i jeszcze bardziej poufnych źródeł dowiedziałyśmy się, że pozostajesz w legalnym i trwałym związku z polonistyką na Uniwersytecie Warszawskim. Jaka to jest relacja? Zastanawiałyśmy się z Marią.
Relacja polega głównie na tym, że jestem na studiach doktoranckich. Jestem doktorantką Uniwersytetu Warszawskiego, dalej na filologii polskiej w ramach um, może nie specjalizacji medialnej, ale w zakładzie retoryki i mediów, więc wszystko ma swoją kontynuację. Nie jest to tak jakby wielka część mojego życia, ponieważ um, to, to nie były wielkie plany.
Mhm.
To była decyzja spontaniczna, żeby podjąć takie studia i zobaczymy, jak się uda pogodzić życie zawodowe z karierą naukową, to jak najbardziej jestem za i będę się cieszyć, a jeżeli się nie uda, no to trudno, przyjmę też taki los.
Mhm.
A jak to się stało, że trafiłaś na polonistykę? To był wybór jakby poprzedzony jakimiś długoletnimi decyzjami, czy, czy tak po prostu idę na polon?
Na początku oczywiście to było tak, jak w większości pewnie studentów polonistyki, albo sporej części, chciałam iść na prawo.
O, ja tak nie miałam.
Nie?
Ja też nie.
Mm-mm.
A ja chciałam. Chciałam iść na prawo, bo oglądałam wtedy serial Magda M. Wtedy leciał. Jak byłam w drugiej klasie liceum, leciał, leciał serial Magda M.
Mm, to jest wpływ mediów.
I ja sobie tak pomyślałam, Jezu, jak ona ma fajnie. I ja też tak chcę.
Mhm.
No i sobie pomyślałam, pójdę na prawo. Ale mm, w trzeciej liceum stwierdziłam, że chyba nie jest najlepszy pomysł. Ym, I przypomniało mi się, jak nauczycielka polskiego ym, mojej siostry w liceum opowiadała, że jeżeli ktoś z klasy chce zostać dziennikarzem, to ona odradza pójście na dziennikarstwo, natomiast najlepiej jest pójść na filologię polską, dalej zrobić sobie dwuletni kurs dziennikarstwa i to jest najlepsza droga, żeby zostać dziennikarzem.
Mhm.
Więc ja skorzystałam z tej porady i stwierdziłam, że jednak prawo nie, ale filologia polska jak najbardziej. Po czym jak zaczęłam się interesować, na czym polega dokładnie ten kierunek na Uniwersytecie Warszawskim, to dowiedziałam się, że filologia polska od razu mi oferuje specjalizację medialną.
Medialną.
Więc już mam dwuletni kurs załatwiony. Ucieszyłam się jeszcze bardziej i stwierdziłam, tak, tak, to jest moja droga, idę tam, będzie super i nie zawiodłam się.
Czyli polonistyka i media Okazały się jakby sios- siostrami takimi, takimi
Jakby z, z takimi, może nie bliźniaczkami, nie powiedziałabym, nie użyłabym tego
Siostrami. Nie.
od razu, czyli jest,
słowa.
Układ idealny, można powiedzieć.
tak, czyli czułaś, że jest to y, idealne połączenie, y, jakby mm, potwierdzone konkretnymi y, no też przedmiotami.
Jaki przedmiot ci się najbardziej podobał ze specjalizacji medialnej?
Dobrze.
Podobał mi się copywriting na specjalizacji medialnej
Poetyka reklamy.
Mhm.
jeden
Mhm.
Mhm.
na poziomie licencjackim z Lechem Królem. Nie wiem, czy miałyście z nim zajęcia.
Y, nie, nie miałyś,
Fantastyczny
Nie
nie miałyśmy tej...
człowiek.
pamiętam tego wydarzenia.
No to na pewno byście zapamiętały, jakbyście z nim miały zajęcia.
O.
Fantastyczny człowiek, profesjonalista, zajmował się reklamą, do tej pory ma własną agencję reklamową bodajże. I wiedziałam, że to jest odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu, tutaj nie ma żadnej ściemy, więc wszystko to, co mówił, chłonęłam.
Mhm.
Ale że ja wtedy akurat ani P R-em, ani copywritingiem, ani reklamą nie za bardzo się interesowałam, tylko bardziej mnie ciągnęło do telewizji, do dziennikarstwa, to jakoś ym, nie zrobiło to na mnie większego wrażenia.
Mhm.
Natomiast potem na F D M-ie dwa ym, były debaty i dyskusje, na przykład taki przedmiot. To były zajęcia stricte praktyczne. Tam się nagrywaliśmy na kamerę e, i prowadzona była debata profesjonalna na profesjonalny temat, bardzo trudny i wymagający.
Mhm. Mieliście możliwość wybrania tych tematów, wymyślenia ich sobie? Bo ja tak miałam.
Nie, nie, my mieliśmy podane.
Wczoraj zakończyliśmy właśnie.
My mieliśmy podane i to na przykład były bardzo poważne, dotyczące, nie wiem, narkomanii wśród młodzieży, czy, ta, czy też kadencji y, premiera Donalda Tuska, gdzie naprawdę trzeba było się wykazać konkretną wiedzą, więc te zajęcia wymagały jakiegoś przygotowania.
Mhm.
No i też wiązał się z tym stres, że trzeba było wystąpić przed kamerą, oglądała cię widownia, a potem ta widownia analizowała twój występ, więc to wszystko było bardzo stresujące, ale wiele mnie nauczyło. I nie, teraz się nie stresuję.
No, że teraz się nie stresujesz. Ja widzę trzy kamery i żadna mnie nie stresuje.
Bardzo to jest y, wspaniałe jest to, że można y, pokusić się o takie zarzuty, że polonistyka i media to mm, mm, troszkę nie bardzo, ale jeśli mówisz o naprawdę praktycznych zadaniach i, y, i zajęciach na, na wydziale, to znaczy, że, no, że tam są ludzie, którzy wiedzą, o co im chodzi, wiedzą, co mówią i realizują to ze swoimi studentami.
Ale ja nie, nie wiem w ogóle, skąd się wziął ten stereotyp, że polonistyka i media to nie, nie bardzo.
No nie wiem, jaki, znaczy może spotyka się z takim, aha,
Ja wiem, że jest taki stereotyp, ale próbujmy go obalić, tak. Ja wiem, jaki jest stereotyp polonisty.
No, każdy pogardzający tym wie też.
To jest tak kobieta polonistka.
Mhm.
Robimy sondę na ulicy, pytamy ludzi, z czym się kojarzy studentka polonistyki. Oczywiście jest to zaniedbana kobieta w rozciągniętym swetrze, z nieświeżymi włosami, w grubych okularach, która ciągle czyta książki. Więc mhm. nawet jeżeli ktoś napisze o niej na Facebooku, na stronie Booth Spotted, to ona tego nie zauważy, bo po prostu tam nie wejdzie, bo prawdopodobnie nawet nie wie, co to jest Facebook. Ja bym chciała odejść od tego stereotypu Mm, I właśnie pokazać, że
I co robisz w tym kierunku, żeby, żeby być taką inną polonistką? Bo przypuszczam, że nigdy nie byłaś właśnie taką, jaką przed chwilą nam sportretowałaś.
nie, nie, właśnie jeżeli o mnie chodzi, to ja byłam bardzo dziwną polonistką i przez dłuższy czas miałam bardzo duży kompleks w związku z tym.
O.
Dlatego, że dla mnie studentka, nie tylko polonistyki, tylko studentka, taka wzorowa, taka wymarzona, taki symbol studentki, kojarzył się z taką kobietą, która idzie sobie, pewna siebie, krakowskim przedmieściem, z długimi włosami, z jakąś teczką, za, na obcasie.
Z jakimś wiatrem.
I, I często takie kobiety, mijałam takie dziewczyny, czy tam w autobusie i stwierdziłam, Boże, ona jest taką właśnie studentką. Wiadomo, że jak ona jedzie w tym autobusie, to wiadomo, że wysiądzie na U W.
Tutaj.
Polonistyka, media, no, trzeba było jakoś płynnie przejść z Polonu do, do jakiegoś innego wspaniałego miejsca. Wiemy, że masz ze sobą wspaniały staż.
I że masz takie miejsce.
Wspaniały.
Powiedz, jak to się stało, że trafiłaś na staż i, i rozpoczęłaś swoją karierę medialną.
Wspaniały. Mhm. To wszystko dzięki polonistyce. Ja to cały czas powtarzam. Nie wiem, czy ja miałam takie szczęście, czy po prostu rzeczywiście tak jest, że, że ludzie nie są otwarci na wszystko to, co się dzieje wokół tej polonistyki, tylko potrafią narzekać na to, co się dzieje w niej, w jej gmachach. A, a mi to wszystko właśnie to, co, gdzie tutaj jesteśmy, co teraz robię, to miejsce otworzyła przede mną polonistyka i to, że właśnie władze naszej specjalizacji doszły do wniosku, że, że muszą zapewnić naszym studentom dostęp do prawdziwego świata mediów, żeby oni nauczyli się, weszli, wdrożyli w to życie, nauczyli się praktycznych rzeczy.
Mhm.
No i właśnie te władze mm, podpisały tak jakby umowę chyba z Agorą, na podstawie której e, zorganizowano konkurs. Ja zostałam laureatką tego konkursu i właśnie to umożliwiło mi e, odbycie tutaj miesięcznego stażu.
Co musiałaś zrobić, żeby wygrać ten konkurs?
To była rozmowa i akurat my, to była rozmowa taka komisyjna nawet, bo tam był dziekan, była osoba z Agory, kilku profesorów, osoba z samorządu, więc chyba było sześć osób.
Mm. I jedna ty.
E, jedna ja.
Myślę, że najbardziej stresująca była ta osoba z samorządu.
Akurat znałam tego chłopaka, tak z widzenia, więc trochę mnie po prostu dziwiło, co on tutaj robi.
Aha, tak mi się wydaje.
<laughs> Dlatego
No i to mogło
Rządzi.
jakoś tak swojsko było, swojsko było dzięki niemu.
być takie, <laughs> no właśnie.
No ale z, m, zaczęły się pytania i byłam właśnie pytana o internet, o, ym, o to, czym się różni telewizja z tradycyjną telewizji internetowej.
Mhm. Mhm.
Jakoś, jakoś tak, tak, tak zaczęłam opowiadać. No i właśnie odpowiedziałam na podstawie wiedzy, którą mi dała polonistyka, czyli w mojej odpowiedzi było dużo informacji na ten temat, że w internecie jest dużo do zrobienia jeszcze, dużo do uporządkowania, ponieważ poloniści dobrze władają słowem, mają pojęcie, jak, jak to się robi i, Też specjalizacja medialna opowiada im dużo o internecie, jak jest stworzony, jak jest mm, kreowany, więc, więc jest to jak najbardziej miejsce dla nas.
Mhm. Mhm.
I chyba przekonałam te osoby i mnie przyjęli. I tak sobie tutaj przyszłam i głównie mój staż polegał na tym, że byłam, pomagałam redaktorom w tworzeniu materiałów.
Mhm.
Wyjeżdżałam na setki, robiłam setki z politykami, akurat wtedy trwała kampania, zbliżały się wybory parlamentarne, więc tych wyjazdów było, było dość sporo i było naprawdę też fajnie.
Mhm.
Ja uwielbiam pracę z kamerą, przed kamerą, za kamerą, gdziekolwiek, żeby była kamera, więc tego typu wyjazdy po prostu sprawiały, że ja czułam się kimś wyjątkowym, po prostu tak.
No w swoim żywiole byłaś. Mhm.
Czułam, że moje życie ma sens, że w końcu robię to, o czym marzyłam od piętnastu lat.
No i zobacz, jaki mamy portret entuzjastycznej, pewnej siebie.
Tak, jestem pod
Ja myślę, że ktoś,
Tak.
wrażeniem.
kto myśli o pójściu na studia i widzi ciebie w autobusie, możliwe, że też ma taką wizję, że chciałby właśnie być taką dziewczyną, o której wspominałaś parę minut wcześniej.
Jezu, naprawdę.
No ja tak myślę.
Jak mnie dojrzy już w tym tłumie, to może jest taka szansa.
Czuję to.
Ale ja się szybko gubię w tłumie, także może być różnie. No ale kto wie.
A gdzie się, powiedz mi, nie gubisz tak na pewno? Bo, bo słyszałam, że telewizja internetowa, o której mówiłaś, bardziej chyba środowisko YouTube, prawda?
Tak, teraz tak.
To jest jakoś twój świat i wprowadź nas troszeczkę do niego.
Mhm. Jak zostałam tutaj zatrudniona, to, ym, to troszeczkę zostało odłożone w czasie, ponieważ skończyłam staż yy, i potem zajęłam się studiami. To był piąty rok, więc ym, całkiem byłam skupiona na tym, żeby szybko napisać pracę magisterską, bo nie chciałam tego odwlekać.
Mhm. Mhm.
E, też opowiem trochę o tej pracy magisterskiej, bo to też jest fantastyczna historia.
Koniecznie.
E, więc ym, pomysł na temat, którym się zajęłam, ym, usłyszałam od mojego promotora, ponieważ jedne z zajęć w ramach specjalizacji medialnej prowadzi rzecznik Komendy Głównej Policji, pan Mariusz Sokołowski. Więc promotor mój doszedł do wniosku, że można by stworzyć taką pracę magisterską, która traktowałaby właśnie o wizerunku policji w mediach. No tak sprzedał nam ten temat, ja tak się zastanowiłam, zastanowiłam i stwierdziłam, kurczę, rzeczywiście to może być coś, dlatego że ja zauważyłam, że ten wizerunek się zmieniał podczas ostatnich lat, więc może bym się tym zajęła.
Mhm. Mhm.
Więc się tym zajęłam. No i poszłam do rzecznika, zapytałam, czy mogę pisać pracę o tym, a on powiedział, że mogę. Więc yy,
Czy mógł być twarzą twojej pracy <laughs> magisterskiej, czy, czy nie? Nie.
twarzą yy,
No nie wiem, tak, taki jest dość reprezentatywny, myślę.
jest i yy, duża część pracy była właśnie poświęcona jego pracy. Chodzi o to, że yy, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że poszłam właśnie na ten staż do Zespołu Prasowego Komendy Głównej Policji, tam przeżyłam przygodę życia i też współczułam tym wszystkim moim kolegom i koleżankom, którzy piszą prace magisterskie, spędzając godziny, dnie, miesiące w bibliotece i przeszukując jakieś teksty o ym, z całym szacunkiem Przybyszewskim albo innym.
Mhm.
Mhm.
Natomiast ja jeżdżę sobie po telewizjach, rozmawiam sobie z dziennikarzami, Poznaję ludzi, po prostu oczywiście kamery, jak zawsze, studia, no wszystko to, co, to, co mnie interesuje i tak zdobywam materiały do mojej pracy magisterskiej.
Mhm.
No i właśnie część z tego rozdziału poświęconego rzecznikowi um, polegała na tym, że poznawałam opinię dziennikarzy na temat y, rzecznika.
Mhm.
A że tutaj wcześniej miałam staż, a tutaj jest masa dziennikarzy, to sobie przyszłam któregoś pięknego kwietniowego dnia y, na pogawędki na temat rzecznika.
Na pogawędki.
I tak do czego doszło, okazało się, że brakuje tutaj osoby do działu zajmującego się partnerstwem YouTube. Że byłam znana <laughs> już tutaj ekipie, wiedzieli, co potrafię, no to zostałam przyjęta.
Mhm.
I można powiedzieć, że też dzięki polonistyce, dzięki mojej pracy magisterskiej, dzięki rzecznikowi jestem tutaj.
Ja widzę ten łańcuszek.
<laughs> Jest łańcuszek, naprawdę u mnie w życiu jest wszystko, się ze sobą splata i nie wiem, czy to jest moje szczęście, czy, czy naprawdę to tak w życiu jest.
Fajnie. Tak. Mhm.
Ale u mnie wszystko wyszło tak jakby jedno z drugiego.
Mhm.
I teraz właśnie zajmuję się partnerstwem YouTube. Na początku byłam trochę taką asystentką kolegi, który się tym zajmował na większą skalę, więc zajmowałam się tylko publikacją kanałów agorowych na YouTube.
Mhm.
Natomiast teraz zajmuję się już partnerstwem. Jestem koordynatorem do spraw partnerstw YouTube i zajmuję się gwiazdami YouTube'a albo pozyskiwaniem kolejnych gwiazd.
Dowiadujesz się o kimś, kto się, nie wiem, wyróżnił poprzez YouTube, czy i tego jeszcze bardziej <laughs> łapiesz.
Na przykład. Łapiesz. Tak, zwracam się do niego, czy może zechce skorzystać z naszego programu partnerskiego.
Aha. I,
Oraz opiekuję się już naszymi partnerami.
i co wtedy się z nimi dzieje? To znaczy, co, ma, co mają z takiej opieki YouTube'owej? Mhm.
Gwarantujemy im też opiekę, jeżeli chodzi o ochronę ich praw autorskich.
Mhm.
Kontaktujemy się w ich imieniu z YouTube'em, dzięki czemu możemy udostępnić im więcej opcji partnerskich, dzięki czemu ich kanał staje się bardziej atrakcyjny.
Mhm.
Również jesteśmy pośredniczymy między YouTube'em a partnerami, jeżeli chodzi o jakieś szkolenia, wszelkiego typu wątpliwości, pytania. Jesteśmy taką pomocą techniczną. Nie jest tak, że im się coś złego dzieje na kanale i tak naprawdę nie mają do kogo napisać, szukają jakichś kontaktów, tylko piszą do mnie i fantastyczne jest to, jeżeli umie, umiem im po, pomóc.
Mhm. Jesteście pogotowiem.
Jeżeli nie, to szukam kogoś, kto, kto mi pomoże i, i jakoś to tak wychodzi, ta nasza współpraca. No i oczywiście Agora ma taki ogromny plus, że może właśnie wypromować na naszych portalach gwiazdy YouTube.
Mhm.
Wspomóc ich i jeżeli wydawcy się zainteresują jakimiś fajnymi treściami, które się pokazują, a ich jest coraz więcej na YouTube, to, to rzeczywiście artykuły, wideo ukazują się na naszych serwisach.
To wszystko brzmi wspaniale. Jeszcze wracając do
Bajkowo.
Cudownie.
twojej pracy magisterskiej, chętnie bym ją przeczytała, ponieważ zarówno ja, jak i Ola dobrze wspominamy zajęcia z panem Sokołowskim.
Proszę cię bardzo, udostępnię ci przejście. Ja chyba chodziłam z wami na zajęcia, bo musiałam chodzić na jego wykłady, gdyż kiedy ja
Bardzo wspominam.
To ja cię
Tak, tam właśnie cię
miałam...
widziałam.
widziałam.
Byłam tam. <laughs> Y, tak, dlatego że <laughs> to ja.
To ty!
Dlatego, że jak y, ja miałam ten przedmiot, to prowadził go ktoś inny.
Mhm.
Y, Natomiast nie chodziłam na wykłady rzecznika. Dlatego jak podjęłam decyzję o tym, że będę pisała pracę magisterską o nim, to musiałam poznać to, jak on teoretycznie postrzega swoją pracę, więc wszystko spisywałam.
Te zajęcia były bardzo wzbogacające.
Yy, Najśmieszniejsze było to, że miałam wszystkie notatki, więc przed testem nie mogłam wam ich udostępnić, ale <laughs> naprawdę miałam spisane słowo w słowo yy, z wykładów.
Mhm.
Także no byłam tym takim molem, który wszystko notował. Ale dobrze wspominacie, prawda, te, te
Tak.
Bardzo, bardzo.
wykłady.
Osobowość rzeczywiście imponująca.
Pamiętam, siedziałyśmy w drugim rzędzie i byłyśmy wpatrzone w pana rzecznika.
Pamiętam, jak raz się spóźniłam yy, z
I to jest do...
A zupełnie przez przypadek, tak.
kawą
I, i tak zamilkł, my weszłyśmy i to było takie przykre, tak, ale
i nadal milczał. I nie patrzył w naszą stronę.
Nie patrzył?
Nie, nie, jakby to było dotkliwe, to mnie zabolało.
nie, po prostu zrobił taką pauzę i ju, już zaczął mówić i, i my mu przerwałyśmy, weszłyśmy z tą kawą, ale poza tym byłyśmy wierne, prawda?
Ach,
Tak, tak, wierne.
Tak.
Chciałabym jeszcze cię zapytać, chociaż yy, yy, myślę, że jeden element yy, tej odpowiedzi mogłabym znać. Yy, czym imponują ci media poza kamerami, które są dużą frajdą, tak?
poza kamerą. Z mediami i z moim życiem to jest taki, taki dziwny związek, że ja już w wieku czterech lat podjęłam decyzję, decyzję, że będę w nich pracować. I ja naprawdę nie wiem, co mnie wtedy do tego ciągnęło. Po prostu mm, prawdopodobnie rodzice mi opowiadali, że, że jak tylko słyszałam jakąś muzykę, to momentalnie stawałam z dezodorantem, który służył mi za mikrofon przed y, telewizorem i odgrywałam tam jakieś scenki taneczne. W międzyczasie mi się troszkę zmieniło, no i podjęłam decyzję o tym dziennikarstwie. No i tak naprawdę to, to wszystko jest efekt tego, że podjęłam tę decyzję w wieku czterech lat. Co mnie do tego ciągnie, nie wiem, to jest po prostu magia. Ja też sobie tak to tłumaczę, że mm, pamiętam jak koleżanka, mm, poetka, malarka, natchniona, artystka, zabrała mnie na, do galerii, do Zachęty, ponieważ chciała mnie właśnie zarazić tą miłością do dzieł sztuki.
Mhm.
I ona tak właśnie stawała przed tymi obrazami i mówiła: Boże, Boże, widzisz to? Czy ty to widzisz? A ja jedyne widziałam, ale wiecie, na co ja patrzyłam?
Widziałaś?
Na swoje odbicie w szybach ochraniających te, te lustra. To, to było jedyne, co ja podziwiałam. I wiem, że to wygląda, to, to jest straszne. To, wyjdę teraz, to wyjdę
Nie, to jest psychologicznie interesujące.
Niesamowite, ja bym film na, nakręciła.
teraz za strasznego narcyza, ale ja, ja byłam wtedy pierwszy raz w nowej sukience i po prostu nie mogłam <laughs> oprzeć się pokusie, żeby nie sprawdzić, czy naprawdę dobrze leży. A że te obrazy były potężne, to po prostu mogłam się elegancko w nich przejrzeć.
Mhm.
I doszłam do wniosku, że no nie, no i
Że dobrze wyglądasz na ekranie, na szkle, przez szkło.
nie, nie.
Zamachałaś do kamerki.
Doszłam do wniosku, że to, co ta moja koleżanka odczuwa, wchodząc do galerii, to są doznania bliskie metafizyce.
Mhm.
To samo ja odczuwam, będąc w studiu.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu to samo. Ja po prostu darzę telewizję, studia nagraniowe, kamery, pracę z nimi Czymś, co, co można by nazwać jakimś takim doznaniem, metafizyką, metafizyka mediów, tak.
Metafizyka mediów.
To na mnie w te, na, to na mnie w
Bardzo ładnie.
Bardzo.
Bardzo.
ten sposób działa.
Mhm.
Tak.
Ja myślę, że to bardzo wzruszający i piękny akcent. Jeszcze mamy w zanadrzu pytania od naszych widzów, których nadal mamy.
Przepraszam.
Tak, nadal mamy, to wspaniałe.
Tak.
Boże, mam nadzieję, że to się nie zmieni po tym odcinku.
Jeden y, chłopiec pyta o twój...
Chłopiec na Polonie. Cieszę się.
Tak, o twój zawodowy fetysz. Co sprawia ci największą przyjemność w pracy?
Obecnie właśnie to, jeżeli zwracają się do mnie partnerzy z wielkim problemem, a ja im go rozwiązuję. Po prostu to mnie tak raduje.
Mhm. Jesteś ich bohaterką.
Jestem ich bohaterką i oni, najpiękniejsze jest to, że oni mi to piszą. Jezu, jesteś super, po prostu jesteś skarbem, jesteś fantastyczna. Jezu, jak dobrze, że jesteś. I to mnie po prostu tak bawi i cieszy i, i sprawia, że, że mam takie poczucie, że jednak to, co robię, ma sens. I, i tak. A, a takim fetyszem już tak poza to jest kamera oczywiście, tak.
<laughs> Pilna uczennica y, polonistyki zapytała, czy
O Jezu. Oho.
Mhm.
prolongowałaś kiedyś książki w Buwie i, i jakie to były książki?
Ja oczywiście, że prolongowałam. Właśnie jestem w trakcie prolongaty.
O, czego?
I prolonguję książki dotyczące poetyki reklamy, ponieważ właśnie mm, prowadzę te zajęcia z poetyki reklamy.
Mhm.
Mam kilkanaście studentek fantastycznych, które pozdrawiam serdecznie. I potrzebne mi były książki czysto teoretyczne, więc cały czas je prolonguję, ponieważ um, naprawdę to jest straszne, ale ja uwielbiam B U F.
Mhm.
Bardzo dobrze się tam czuję. A od początku tego roku akademickiego byłam tam chyba tylko raz.
Jakie słowo wydaje ci się najbardziej przydatne w poniedziałki?
Ja często przychodząc do pracy w poniedziałki mówię: o rany, jest poniedziałek, fantastycznie, życzę wam miłego tygodnia, będzie super, cieszycie się, że mnie widzicie znowu i przez kolejne pięć dni to się nie zmieni, więc tego, to są tego typu.
Zapisz to. Mhm. Nie ma spacji, to było takie długie słowo.
Tak, to było takie długie słowo,
Tak.
O
to jest taki
Jak, jak ty
rany... Poczekaj.
komunikat.
dostajesz...
A,
Y,
O rany, tak, jest poniedziałek, co za szczęśliwy dzień,
możesz powtórzyć? <laughs> Nie. O.
cieszy ci się, że mnie widzicie.
fantastycznie.
Jakie, jak, jakie jest, jakie jest ulubione <laughs> słowo twoich współpracowników, że tak powiem, w poniedziałki?
Cieszycie się, że mnie widzicie, nie zmieni się to przez najbliższe pięć dni.
Jak ci odpowiadają?
<laughs> Patrzą i mówią, o Jezu, <laughs> dobrze się czujesz?
O, to też takie...
No jest poniedziałek, no jest gorzej, jest gorzej, będzie lepiej, będzie lepiej.
Czyli jesteś potrzebna, jeśli, jeśli masz... Tak.
No zdarza mi się, lubię to robić.
Nie, widzę, że w ogóle jesteś osobą lubiącą, taką...
Lubiącą, ja lubię.
Myślę, że od dnia
Lubisz, nie można cię tam...
Lubię lubić.
dzisiejszego też lubianą przez coraz większe grono naszych widzów.
Zapraszamy do lubienia Pauliny, nas,
Pauliny.
Polubcie mnie.
mediów.
Po, jakoś tak zawieśniaczyłam, przepraszam. Polubcie mnie. Co wam szkodzi? Będę wam mówiła, że jest poniedziałek i jest super. No, opłaca wam się to.
No. Nie, no to nie było wieśniacze. To było, myślę, że tak bardzo ładnie.
No, poprawiłam się.
E, Cóż, chciałobyśmy bardzo podziękować.
Ja bym tu chciała jeszcze sobie posiedzieć, bo jest mi wygodnie, miło i
Ja mogę mieć jeszcze apel do polonistów?
Nie, już musimy dziękować. Słucham?
Bo jeszcze tak na szybko mam apel do polonistów. Otóż wydaje mi się, że największym błędem polonistów jest to, że przychodzą, kończą studia i przychodzą do potencjalnego pracodawcy i mówią, że no, taka tutaj jest sprawa, to jest moje C V, no i, i skończyłem polonistykę. Co pan skończył? No, polonistykę. Yy, więc to działa na takiej zasadzie, że przepraszają, że w ogóle taki błąd w życiu popełnili, no polonistyka, no tak wyszło, no.
Mhm. Mhm.
Nie! Trzeba iść i powiedzieć, skończyłem polonistykę, jestem mistrzem słowa, znam się na mediach i w ogóle jestem super i będzie pan na pewno zadowolony, jeżeli pan mnie zatrudni. Nastawienie, nastawienie do naszego wydziału, do naszych studiów jest już z góry błędne przez większość naszych studentów.
Mhm.
Powinni oni nie narzekać, ale wyszukiwać tych szans, które może nie dają same studia sobie, ale to wszystko, co się dzieje wokół nich. To na przykład, co ja wykorzystałam.
Mhm.
I, i, i te staże, i praca magisterska, trzeba być miałam, i wystawa, którą swego czasu zorganizowałam, i, i jeszcze parę innych rzeczy, z których skorzystałam.
No, trzeba być śmiałym studentem.
To wszystko mi naprawdę dało dużo i uświadomiło, że polonista może być kimś wartościowym w życiu i może wiele osiągnąć, a nie musi przepraszać, że, że jest.
Mhm. Z tym posłannictwem zostawiamy.
Także
tak, dziękujemy bardzo za rozmowę.
ja również dziękuję.
Było bardzo miło.
Mnie też i bardzo szybko mi minął czas, nawet nie wiem kiedy.
Ja też nie, bo nie mam zegarka.
Jakoś tak przemknął właśnie.
Mhm.
Do widzenia Państwu.
Do zobaczenia.
Dobranoc Państwu.
Do widzenia, dobranoc. Zależy, kiedy będą Państwo oglądać.
Do następnego odcinka Mówi się bardziej.